List świętego Judy, wiersz szesnasty. Są ludzie biadający nad losem swoim, kierujący się swoimi pożądliwościami, usta ich głoszą słowa wyniosłe, a dla korzyści schlebiają ludziom. Ciekawy fragment Bożego Słowa z listu świętego Judy, który pokazuje nam pewien rodzaj pychy. Nazwałem ją pycha cicha. Postawa ludzi, która w zasadzie nie zawsze kojarzy się nam z pychą, a jednak jest to pewien rodzaj takiej ukrytej, utajonej pychy, która i tak wcześniej czy później wychodzi na jaw w relacjach, no przede wszystkim z Bogiem. Przed Bogiem nic nie możemy ukryć, ale również w relacjach z ludźmi. Mianowicie są takie osoby, które ciągle użalają się nad samymi sobą. Są ludzie, którzy narzekają notorycznie, biadają nad swoim losem. Ich uwaga, ich myśli ciągle są skoncentrowane na nich samych. Użalają się, robią z siebie taką ofiarę. W zasadzie na tronie ich serca nie ma Boga, oni są sami i ich sytuacja, która jest ciężka, która i nikt tego absolutnie nie ujmuje, że człowiek przechodzi niejednokrotnie przez trudne sytuacje w życiu, ale to koncentrowanie się cały czas na sobie i porównywanie się z innymi. Inni mają lepiej, innym dopisuje zdrowie, innym dopisuje szczęście, innym się lepiej powodzi, są bogatsi, a ja ciągle taki biedny, biedny, biedny. I to jest pewien rodzaj pychy. Chociaż właśnie nie kojarzy się nam z pychą, ale jest to pycha, bo no właśnie taka sytuacja człowieka, który nie patrzy na Boga, nie patrzy na to, że w tej nawet trudnej sytuacji i okolicznościach życia może sobie poradzić, bo Pan jest z nim, to ciągle koncentruje się na swoich słabościach, na swoich brakach, potrzebach. To jest pewien rodzaj pychy, takie użalanie się nad sobą. Taki rodzaj cichej pychy. Są ludzie, którzy no właśnie takie wrażenie stwarzają, że no oni są najbiedniejsi, nad nimi trzeba się cały czas litować, trzeba im pomagać i pomagać. Są to ludzie często bardzo roszczeniowi. Są to ludzie, którzy oczekują, żeby cały czas im okazywać jakieś gesty, jakąś taką szczególną opiekę, troskę, żeby ich zauważać. To jest rodzaj pychy.
Chcę powiedzieć, że takie słabe poczucie swojej wartości, jaką mamy w Chrystusie, doprowadza do pychy, do egoizmu, bo cały czas skoncentrowani jesteśmy na sobie, w tym takim negatywnym nawet sensie, znaczeniu. A przecież Słowo Boże nas uczy, czy nie wiecie, że jesteście świątynią Ducha Świętego, że Bóg mieszka w was. Jaki to jest zaszczyt, jaki to jest przywilej dla nas, że Bóg, Stwórca nieba i ziemi, ten wszechmogący Bóg, który stworzył wszystko, mieszka w nas, mieszka w moim ciele, w moim życiu jest obecny. To czy On jest w stanie mi pomóc w różnych sytuacjach? Czy jest potrzeba, żeby się użalać, żeby się smucić, żeby narzekać, tak notorycznie narzekać? Takie notoryczne narzekanie doprowadza wręcz do takich zmian w mózgu człowieka, że ciągle na nowo potrzebuje tej dawki negatywizmu, żeby narzekać, żeby, żeby to takie uczucie takiego użalania się nad sobą, to jest taka pożywka dla właśnie tego egoizmu, żeby to zostało zaspokojone. I no właśnie, no, trudny jest to przypadek i ciężko zdiagnozować tego rodzaju pychę w sobie, czy w innych ludziach, ale w zasadzie każdy najpierw niech na siebie popatrzy. Czy gdy narzekamy, czy gdy właśnie cały czas użalamy się nad sobą, czy nie jest to właśnie ten rodzaj takiej pychy, która zasmuca Boga i w gruncie rzeczy ostatecznie, skoro Bóg się pysznym przeciwstawia, ciężko nam skorzystać z Bożej łaski, z Bożej pomocy, z Bożej ingerencji, no bo my jesteśmy ciągle najważniejsi. Nasza bieda, nasz smutek, nasz trud, to jest ciągle najważniejsze. Bóg chce, abyśmy się ponad to wzbili i abyśmy wywyższyli Chrystusa, abyśmy wywyższyli Boga. Gdy chodzi o ten rodzaj takiej cichej pychy, to są właśnie to tacy ludzie, którzy schlebiają innym ludziom dla własnego zysku, bo mają swoje własne pożądliwości, mają swoje własne potrzeby i, i to pożądanie tego, żeby ktoś zauważył, żeby ktoś pochwalił, oni wręcz prowokują do komplementów, do tego, żeby ludzie ich zauważyli, żeby ludzie o nich dobrze mówili. Dla korzyści schlebiają ludziom. Może nie raz spotkaliśmy takie osoby, które jakoś tak sztucznie są mili, uprzejmi. Tak za dużo wręcz komplementów, to jest takie nienaturalne. Za dużo takich miłych gestów jakichś wy- okazują, wypowiadają. Jakieś to jest dziwne, takie podejrzliwe. Albo ludzie, którzy są sztucznie duchowi. Wszędzie chwała Panu, wszędzie, wszędzie dzięki Bogu. Oczywiście za wszystko dziękujemy Bogu, ale to takie eksponowanie takiej duchowości, to jest, to jest sztuczne, to jest nienaturalne i to trąci pychą.
To trąci jakimś takim mechanizmem, żeby coś uzyskać dla siebie, dla swojego ego. Żeby moje ja było zauważone, żeby ktoś zauważył, jak jestem bardzo duchowy, jak jestem bardzo dobry. Robienie pewnych rzeczy na pokaz, po to, żeby ściągnąć uwagę ludzi. Jest to bardzo niebezpieczne i dlatego i dzisiaj ten rodzaj pychy chcę poruszyć po to, aby uświadomić nam, że nie tylko ludzie, którzy są strasznie głośni, aroganccy, są tacy bezwzględni, nieuprzejmi, są tacy, nie liczą się z nikim ani z niczym, są pyszni, ale człowiek, który może gdzieś w naszym środowisku być taki, wydawałoby się bardzo cichy, taki, wydawałoby się bardzo pokorny, taki, taki uniżony, taki biedny, taka ofiara losu, wręcz należałoby powiedzieć, że to jest człowiek bardzo pokorny, ale okazuje się, że nie. Będą ludzie, którzy będą biadać ciągle nad swoim losem, a jednocześnie będą się kierować swoimi pożądliwościami. Tym, co ich ego, ich, ich ja, ich wnętrze pożąda, ciągle niezaspokojone, ciągle z takim brakiem poczucia dobrej wartości, tego, kim jesteśmy w Chrystusie. Dla swojej korzyści będą schlebiać innym ludziom. Zastanówmy się, niech to słowo dzisiaj przemówi do nas, aby też mieć właściwe takie spojrzenie na siebie i też na innych. Abyśmy nie traktowali tylko ludzi głośnych, niekulturalnych, niegrzecznych, złych, jako ludzi pysznych, bo oczywiście jest to pycha. Ktoś, kto odrzuca Boga, staje się pyszny, sam staje się dla siebie Bogiem, ale również ludzi, którzy czasami są podejrzliwie cisi, podejrzliwie tacy delikatni, tacy grzeczni, głosu nawet nie podniosą w dyskusji za bardzo, nawet się gdzieś nie zirytują, nie pokażą swoich emocji i myślimy czasami, że to są ludzie pokorni. Nie zawsze. Chcę powiedzieć, że pokorę nie określa się decybelami. Jeżeli ktoś jest zawsze strasznie cichy i taki delikatny, to jest zawsze pokorny. Może być pyszny. I tak samo pychy nie określa się zawsze decybelami. Jeżeli ktoś jest zawsze głośny, zawsze ma coś do powiedzenia, to musi być pyszny. Może to być człowiek pokorny. Bo tak jak powiedzieliśmy, pycha to jest usunięcie Boga z życia człowieka, z własnego serca. A pokora to jest uznanie Boga jako swojego Pana i Zbawiciela. Pokora nie świadczy o tym, że człowiek czuje się tak podle, taki jest byle jaki, taki słaby. Nie, wręcz przeciwnie. Pokora jest to postawa, którą ma człowiek, mając taką świadomość tego, że jest kimś w Jezusie Chrystusie, że Jego wartość, Jego znaczenie, Jego pozycja jest w Jezusie Chrystusie, ciągle mając nad sobą Boga, ciągle mając nad sobą tego, który go stworzył, który go powołał do życia i do służby.
Bóg jest najważniejszy i to jest postawa pokory. Dopomóż nam, Panie, abyśmy zawsze w każdej sytuacji, w każdym temacie, w każdej sprawie Ciebie mieli na pierwszym miejscu w naszym życiu. Amen.